Cześć! Z tej strony Szymon, witajcie na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie bieżąco z tym, co czytam, publikuję, wypożyczam i kupuję. A propos rzeczy przeczytanych, w kolejnym odcinku przeczytanej z biblioteki powiem kilka słów o książce Marka Randolpha Netflix. To się nigdy nie uda. Książka ta jest wydana przez wydawnictwo S Q N, nawet nie wiem, czy jak się to poprawnie, tak, S Q N. Wypożyczyłem ją w Książnicy Beskidzkiej w filii, w Bibliotece Głównej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego. Tutaj mamy inne książki, które są tych autorów. Znam jeszcze, czytałem jeszcze tego wydawnictwa oczywiście. Znam jeszcze Stana Lee, Człowiek Marvel oraz Michaela Jordana Życie. Też bardzo dobre pozycje. Co to jest Netflix? Zdecydowana większość z Was już to wie oczywiście, bo Netflix w obecnych czasach jest wiodącym, wiodącą platformą streamingową i wszyscy generalnie, praktycznie wszyscy wiemy, jak on działa, na jakich zasadach, treści bezpośrednio do domu. Ale jak to się zaczęło i kiedy się zaczęło? No, o tym jest ta książka. Tak jak mówiłem, wydana, yy, klasyczne wydanie, bardzo fajne pod względem technikaliów. Druk, odpowiednia wielkość, nie jest to za mało. Jest sekcja podzielona na, na, oczywiście podzielona na rozdziały. I rzecz, która mnie po prostu totalnie zszokowała odnośnie tego, czym był, jest Netflix, a czym był, od czego zaczynał, to jest po prostu niesamowite. Powiem wam sam początek, że idea Netflixa jako takiego, czyli coś, co będzie dostarczać treści wideo do domu, narodziła się dość dawno temu, jeszcze pod koniec dwudziestego wieku. Tylko jeżeli jesteście troszeczkę starsi, to kojarzycie, że końcówka lat dziewięćdziesiątych to była absolutna dominacja kaset wideo V H S. Tam były, one były najczęstszym nośnikiem filmu, treści i tak dalej. I automatycznie za tym super popularnością cieszyły się wypożyczalnie kaset wideo. I można powiedzieć, że Mark Randolph, współzałożyciel Netflixa, razem z Reedem Hastingsem, nie wiem, czy dobrze go wymawiam, kombinowali nad nowym pomysłem na biznes. I to nie było takie proste, bo Hastings, tak, Hastings. No nie było takie banalne, bo w-, znaleźć pomysł, go zrealizować, to, to jest coś. I różne, bardzo, bardzo różne pomysły przychodzi do głowy. Jednym z pierwszych takim z punktu widzenia dzisiejszego widza jest abs- maksymalnie abstrakcyjnym jest to, że wysyłanie kaset wideo, tych dużych, ciężkich kaset wideo pocztą do domu, żeby ktoś sobie obejrzał na, na magnetowidzie i odesłał. Brzmi teraz abstrakcyjnie. Zaraz, zaraz, zaraz. Taką wielką paczkę ja mam czekać powiedzmy tydzień, jeszcze później mam odsyłać, no inne czasy. Gdy Netflix startował w ogóle, to, co jest niesamowite, nie było, internet raczkował i to wszystko było takie początkujące. Nie było takich klasycznych domen internetowych. Teraz jak ktoś chce założyć jakąś domenę w internecie, wykupuje, to jest moment, cyk i, i już może mieć. W tamtych czasach to wszystko raczkowało. I o tym jest ta książka, o tym, jak to szło od pomysłu przez pierwsze problemy, pierwsze wątpliwości, kilka załamań, kilka genialnych pomysłów, kilka zbiegów okoliczności. Coś, co dla przykład dla nas obecnie jest naturalnym elementem. Subskrybuję Netflixa, subskrybuję Disney Plusa, subskrybuję yy, H B O Max i tak dalej, i tak dalej. Przecież ten termin jeszcze dwadzieścia kilka lat temu nie istniał. Dlaczego? Skąd on się wziął? Skąd w ogóle się wziął pomysł na tego rodzaju usługę, usługę subskrybencką? Tego dowiecie się z tej książki. Tak samo jak nowymi wyzwaniami, jak różne dziwne pomysły, po prostu jak czasami blisko było do tego, żeby Netflix nigdy do końca nie zaistniał w takiej formie, jakiej jest. Kiedy, kilka momentów było takich, dla mnie przynajmniej, które dawały mi do myślenia, bo powiedzmy, że była firma A i firma B. Firma A była raczkująca, firma B była potęgą. Mija kilka dekad, firma B powiedzmy przesypia pewne zmiany i nie ma firmy B. I odwrotnie. Firma A idzie zawsze do przodu, stara się kombinować, nadążać za duchem czasu, za duchem czasu, czeka tylko na technologię i no i jest jak jest. Serdecznie polecam przeczytać tę książkę. Jeżeli cokolwiek się interesujesz platformami streamingowymi i w ogóle jak to jest obecnie z tym dostarczaniem treści bezpośrednio do domu, warto zapoznać się z tą książką i zobaczyć, jak to się wszystko zaczynało, w jakich bólach się to rodziło, że te pomysły nie przychodzą od razu eureka, wszystko mamy na cacy, tylko czasami metodą prób i błędów i ciężką, wytężoną pracą. Serdecznie polecam tą książkę. Udajcie się do biblioteki, jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach, naprawdę warto to przeczytać. Napiszcie mi w komentarzach, czy znacie tą książkę, czy Was interesuje. Ja mogłem tylko powiedzieć, że jest naprawdę bardzo fajnie napisana. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!